Tak ustawić, żeby ten telefon był. E, tak więc e, witam, moi drodzy. Co zrobiłem w tym, e, w tym C-Maxie? Otóż e, e, no właściwie wszystko, co mogłem do tej pory już zrobić, to zrobiłem. E, potwierdziłem, e, moi drodzy, no, ustaliłem w końcu, jaka jest maglownica w tym pojeździe, więc e, jest to, moi drodzy, full E P S, czyli Electric Power Steering, e, co to totalnie stuprocentowy Electric Power Steering, czyli nie ma w ogóle żadnej hydrauliki w tym pojeździe. Aby się upewnić, bo z Fordem różnie bywa, więc nie wierzyć im jak psom. W każdym bądź razie, aby się upewnić, musiałem zdjąć tutaj koło od strony kierowcy, z prawej strony. Podniosłem pojazd, zdjąłem koło, odkręciłem, odkręciłem rzecz jasna osłonę błotnika, prawda, tak więc to nadkole plastikowe zdjąłem od tego, no i gdyby była opcja taka, że jest pół elektryk, gdyby, gdyby było coś takiego, no to po prawej stronie nad kołem byłby zbiornik do płynu, do wspomagania, płyn hydrauliczny do wspomagania układu kierowniczego. Oczywiście go tam nie ma, w związku z tym została ostatnia opcja, czyli Full Electric Power Steering, czyli E P S, to jest stuprocentowy E P S, czyli mamy maglownicę z silnikiem elektrycznym, moi drodzy, który i tutaj pod kierownicą, czyli tu trzeba zdjąć poduszkę, trzeba by było zdjąć poduszkę powietrzną i jest tutaj jeszcze taka, jest tutaj jeszcze taki moduł, który, który steruje właśnie tym, tym silnikiem tam. Tak więc czy ten moduł jest zepsuty? Raczej nie. Czy wymiana tego modułu cokolwiek by dała, bo ja go mogę kupić i mogę go wymienić, dla mnie to nie jest problem, ja nie jestem polskim mechanikiem ze Szkocji, czy z Anglii, czy skądś tam, także dałbym radę. Wiecie, no potrafię operować młotkiem i przycinakiem, ale potrafię jeszcze coś więcej. Tak więc mógłbym oczywiście wymienić ten moduł, natomiast trzeba by to było programować. No i tutaj już, tutaj już moja wiedza się kończy, bo tutaj trzeba mądrale, który przyjedzie i będzie miał oryginalne oprogramowanie Forda, tak więc, bo, bo są różni tacy, którzy kupują sobie od Chińczyków gdzieś tam na Temu, notabene mówi się Temu, a nie Temu. To tak w Polsce, co to podobno angielskiego się nauczyli. Temu, no Temu. Temu, Temu is wrong. Just to say Temu. Tak więc Pokupywali sobie komputerki, podłączają się R S-em i udają, i udają, moi drodzy, specjalistów. No to nie są specjaliści, mogą wam jeszcze bardziej skomplikować życie. W związku z tym e, unikajcie tego typu domo-, domorosłych, wiecie, no powiem w ten sposób. No, także do traktora, go, do gnoju, do wideł, ale nie do samochodów. W każdym, no takich mamy, moi drodzy, specjalistów polskich w Szkocji między innymi, którzy, no, spece Mariany, wąsate Mariany niesamowite. Odnośnie wąsatych Marianów za chwilę opowiem wam kilka historii. Na Rumble już jest, są zaplanowane, za chwilę będzie kolejna, moi drodzy, Polonijna Barbie została skazana na czternaście lat więzienia, nie zgadnijcie za co. Polonijna Barbie, która była bardzo popularna w Polsce, notabene pochodząca z Londynu, także czternaście lat więzienia, tak więc <clears throat> to będzie na Rumble, to sobie obejrzycie o tym, bo napchała sobie botoksów tu, tam, w ogóle jaja nie z tej ziemi. Dobrze. Co robiłem, że co, co trzeba zrobić w tego typu pojeździe? Najpierw, moi drodzy, okej, okej, okej. Gdzie ja tutaj mogę położyć ten telefon, żeby e, może, no może, no może, tak więc, e, no może, e, może, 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 może. Tak więc, e, no tutaj silnik pracuje, wszystko jest w porządku, należałoby teraz jeszcze rozkręcić to, ale to nic nie da, więc e, auto jest naprawdę fajne, w ogóle jest na sprzedaż, bo to jest manualna skrzynia biegów, ja nie lubię tego, to jest anachronizm Forda, e, tak więc cóż, no Ford gówno Word, ja wam gwarantuję, że nie wiem, gdzie tu jest jakikolwiek internet, e, może gdzieś tutaj by był, tutaj stoi, o. Można, tu gdzieś mam chyba jeszcze jeden moment. Ja spróbuję, zaraz. Ja gdzieś tutaj mam z tyłu, mam taki uchwyt, zobaczymy na telefon. Powinienem tutaj mieć ten, bo kupiłem taki, to nie to, gdzieś tu był, o, chyba to jest ten. Tak, to jest taki o uchwyt, zobaczymy, czy to się uda. Autko ma po, poważne to tutaj, jeżeli chodzi o pojemność, moi drodzy, jeżeli chodzi o pojemność, no niestety wspomagania nadal nie ma, tak więc wspomagania nadal nie ma. E, no właśnie, tak więc za chwilę przyjdziemy do omówienia tych wszystkich zagadnień, bo tu różne Mariany i w ogóle takie opowieści, skrypty były. Tylko muszę coś z tym telefonem wymyśleć. Jeden moment, jeden moment, jeden moment, moi drodzy, moment sobie tutaj, o, zrobię tak i spróbuję jakby to złapać. Tu by było w ten sposób, tak? Okej.
Okej, dobra, zobaczymy, czy to się uda z tym telefonem tutaj teraz uchwycić. Może się udać. Może się udać ta impreza, tak więc, no dobra. E, więc, więc tak, najpierw sprawdzacie bezpieczniki, czy bezpiecznik, czy bezpieczniki są całe, bo jeżeli nie, no to może dojść do sytuacji takiej, że to, że nie będzie działać. Chodzi oczywiście o wspomaganie. Jak sprawdziliście bezpieczniki, to następnie trzeba niestety wyjąć baterię, co w tym samochodzie nie należy do rzeczy ani łatwych, ani miłych, ani przyjemnych, czyli trzeba wyjąć, trzeba wyjąć, moi drodzy, baterię i, no i po prostu sprawdzić napięcie. Najlepiej ją po prostu naładować, czyli podłączyć pod prostownik, tak więc po prostu ją doładować. Następnie wstawiacie baterię z powrotem, w międzyczasie odłączacie rzecz jasna prąd, więc jest szansa, że coś tam się zresetuje, się samo naprawi. Tak niektóre magiki twierdzą, podłączenie się zresetuje. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie wyjmujecie baterię, musicie dowalić energii w tej, w tej baterii tak na maksa, żeby, żeby było pewne, że odpowiednie napięcie jest, w końcu tu chodzi o silnik elektryczny. Po zrobieniu tego, czyli mówię, dużo roboty jest, bo żeby wyjąć baterię z tego pojazdu, to jest Ford C Max dwa tysiące piętnasty szesnasty, przełom, bo to ostatnie dni dwa tysiące piętnastego, początek dwa tysiące szesnastego, jeden sześć benzyna i w ogóle zytek, srytek i et cetera i w ogóle. Tak więc e, montujecie tą baterię z powrotem, przekręcacie, tam trzeba wyjąć filtr powietrza, tam o, dużo trzeba rozebrać, żeby baterię wyjąć. Gratuluję konstruktorom e, genialnego pomysłu z Forda, także to wy zapewniliście reputację Ford gówno Ford, tak więc tak jak wy, to nie Ford jest gówno Ford, tylko wy inżynierowie z tego Forda jesteście tyle warci. Gówno po prostu. W każdym bądź razie, jak już to zapakujecie baterię z powrotem w gniazdo, tam gdzie ona ma być, podłączycie klemy, pokładacie to wszystko do kupy, trochę wam to zejdzie, no to sprawdzacie. No i, no i to zrobiłem, także włożyłem baterię, bateria jest naładowana na full, moi drodzy, silnik jest odpalony w tej chwili i wspomagania nie ma. Tak więc jeszcze jest tego typu opcja, że wyłączam, wyjmuję kluczyk. Liczę do pięciu. Tak magicy niektórzy twierdzą. Dobra, sprawdźmy sobie, moi drodzy, teorię pojebów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wkładam kluczyk, moi drodzy, odpalam.
Jak słyszycie, nie ma. Dalej jest lost, sto, lost, steering loss. Wyłączam, liczę do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zróbmy im ten, druga próba, moi drodzy. Silnik odpalamy. Sami słyszycie. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzecia próba. Nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czwarta próba. Nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Piąta próba. Szczególnie polskie pojeby, które opowiadają takie brednie. On do tej pory łapami grzebał w snopowiązałce. Chce teraz samochody naprawiać. Tak więc e, oczywiście podobnych popierdolców jest cała masa. Tam całe ulice pojebów są. Moi drodzy, notabene słyszeliśmy nowe taśmy w Polsce, tak więc e, no i ten e, tak zwany polski naród głosuje na tych Giertychów, Tusków e, i ze strony PiSu też. Notabene w Aberdeen, tutaj gdzie jestem w tej chwili, dwóch Marianów przy wódce, moi drodzy, no przedstawicieli klasy Pokłóć, na Arabo jest materiał, pokłóciło się, jeden był za PiSem, drugi był za Platformą. Ten za PiSem, już jak wypili wódkę, bo szkoda by było rozbijać butelkę, jak wódka w środku była, pierdolą butelkę, zrobił tak zwanego tulipana, moi drodzy. Drugi, ten z Platformy, moi drodzy, złapał za nóż kuchenny. Jaki był wynik? No jeden do zera dla Platformy. Ten, który był za PiSem, poszedł kurwa do pieca, tak więc, bo na piach nie było go stać, to do pieca. Ten, który był za Platformą, dostał cztery i pół roku więzienia, moi drodzy, za to, że wykończył pisiora. Taki przykład. Mordują się już Tutsi i Hutu, dosłownie się mordują. Tak więc w Aberdeen przykład, imiona, nazwiska podane i zdjęcia, moi drodzy, u mnie na Rambo. Jeden był za PiSem, drugi był za Platformą. Za... Ja powiem szczerze, że zastanawiałbym się nad tym, tylko tyle, że ten skazany, ten, który był za Platformą, to był wielore-, wielokrotny recydywista, bo to też jest elektorat Platformy, recydywiści, kryminaliści i tak dalej. Tak więc trzykrotnie skazywany już wcześniej, teraz mu przyklepali następny, moi drodzy, następną pajdę, cztery i pół roku. W ogóle działanie prokuratury jest bardzo zaskakujące, bo i była kwestia zmiany, moi drodzy, zarzutów, czyli kwalifikacji czynu, kwalifikacji czynu dla, dla tych Marianów. Polecam oczywiście, materiał jest u mnie, jest u mnie, jest u mnie na Rambo, tak więc będę kończył, biorę się dalej. Na pewno zrobimy może jeszcze live'a.
Co dalej zostaje? Zostaje tutaj ta podkowa przy kierownicy, czyli zdjęcie, moi drodzy, poduszki, tej poduszki powietrznej z kierownicy. No i tutaj zostaje ten moduł sterowania komfortem jazdy, tak po polsku tam niektórzy to nazywają, czy inaczej nazywa, ale dobra, zostawmy ten temat. Tak więc tu jest, można wymienić oczywiście, to jest taka, taka zaprogramować. Tak więc moja robota się już skończyła przy tym pojeździe, wszystko posprawdzałem, to co trzeba. Teraz trzeba gościa z komputerem, który będzie miał program, moi drodzy, Forda, a nie gościem, gościa z komputerem, który se kupił komputer na Temu. Mówi się Temu. Do tych w Polsce, nie Temu. Tak więc A, B, C, D, E, F, G, zacznijcie od alfabetu. Tak więc tutaj trzeba, mało, że to jest, wiecie, że jak dopuścicie takiego popierdolca, który, który uważa się za mechanika z komputerkiem z Temu, to on wam może w ogóle wyrecytować cały system w samochodzie, albo bo on powie, że on wam skasuje błędy, on wam może w ogóle wszystko pokasować. Wtedy to dopiero będziecie mieli jajca. Wiecie, ile kosztuje wgranie całego software'u do takiego pojazdu jak ten, w którym siedzę? Nie wiem, z dwa trzy tysiące funtów. Jakoś tak. To chuj, oddać go na złom i kupić drugi, także no bo to by było bez sensu. E, tutaj jest tylko i wyłącznie kwestia usunięcia tego, teraz to już wiadomo, że to nie jest usterka mechaniczna. Nie ma blokady, moi drodzy, na, e, nie ma blokady na maglownicy, z tego względu, że ciężko to ciężko, ale ja jestem w stanie oczywiście, jakbym był głupi.